Kochani, witam serdecznie. Nazywam się Wójciuk Grzegorz. Jesteśmy tutaj dzisiaj z grupą moich przyjaciół, moich sióstr i moich braci w Chrystusie po to, aby głosić wam Ewangelię. Co to jest głoszenie Ewangelii? Jest to opowiadanie o życiu Chrystusa, o tym, co On dla nas zrobił, o tym, czego dokonał. A mianowicie, urodził się jako człowiek, taki sam jak ja, taki sam jak ty, ale poświęcił swoje życie dla innych ludzi, dla całej ludzkości. Oddał swoje życie, będąc Bogiem, pozwolił z siebie sponiewierać, zeszmacił się, krótko mówiąc kolokwialnie, abyś ty był teraz wywyższony, aby twoje życie było wywyższone. On poniósł każdy grzech na krzyżu, każdą winę, wszystko, co zrobiłeś źle w tym życiu, wszystko, co na tym świecie gdzieś zrobiłeś nie tak, to wszystko zostało ci wybaczone w jednej chwili, w której chwili? Właśnie wtedy. Właśnie wtedy na krzyżu, kiedy Jezus Chrystus powiedział, dokonało się, zostało ci wybaczone. I tego właśnie dla was chcemy. Chcemy, abyście żyli z tą świadomością, że już nie musicie mieć wyrzutów sumienia, że już się nie musicie zastanawiać, czy ja pójdę do nieba, czy nie pójdę, czy ten Bóg mnie zechce, czy nie zechce, czy jak na tej wadze szalkowej więcej mam dobrych uczynków, czy złych. Ludzie boją się żyć, boją się umrzeć, boją się Boga, boją się diabła, boją się wszystkiego. My was chcemy nakierować, kochani, na to, abyście wy się przestali w końcu bać, abyście poczuli w sobie Bożą moc, Bożą łaskę, zbawienia, przebaczenia i działania. Przede wszystkim możliwości działania. Ludzie są wstrzymani przez te swoje lęki, przez tą religię, przez te nakazy, przez te wszystkie bzdety, o których w ogóle Bóg nigdy w Biblii nie powiedział ani słowa, a które wymyślili sobie ludzie. Możemy działać, możemy być zbawieni, kochani, już tutaj na ziemi, zbawić swoją psychikę, zbawić swoje życie, odnosząc życiowe sukcesy, prąc do przodu, spełniając swoje marzenia. Oczywiście wszystko z Chrystusem, bo z Nim mamy siłę do tego, aby to realizować. Kochani moi, wspaniałe jest życie z Chrystusem i my wam to chcemy właśnie dzisiaj powiedzieć. Niestety chcemy was też uświadomić, jaka jest bolesna prawda. Oprócz nieba istnieje również piekło i niestety nie ma nic pomiędzy. Nie ma czyśćca. Jest to wymysł Kościoła rzymskokatolickiego, który się w 90% opiera na tym, co wymyślili ludzie. Na różnych dogmatach wymyślonych przez ludzi. Nieomylność papieska, coś takiego nawet zostało wymyślone w XVIII wieku. Tylko Bóg jest nieomylny. Kochani, przestańcie wierzyć w bzdury, które wam wciskają inni. Sięgnijcie po Słowo Boże, sięgnijcie po Biblię. Osobiście zweryfikujcie to, co dzieje się na świecie z tym, co jest napisane w Biblii. To, co wam wrzucają. Różnego rodzaju kościoły, różnego rodzaju religie, jakie na tym świecie górują. I zobaczcie, czy to się przypadkiem nie różni z tym, co jest napisane w Biblii. Różni się bardzo, różni się diametralnie. Bóg powiedział, radujcie się, a ludzie chodzą zdołowani, przestraszeni, boją się każdego dnia, bo im nie starczy na to, na to, bo mnie choroba dopadnie, bo pandemia.
Jezus umarł na krzyżu za każdą chorobę. Nie ma pandemii dla ludzi wierzących. Nie ma biedy dla ludzi wierzących. Nie ma, moi kochani, czegoś takiego jak trudny dzień dla ludzi wierzących. Nie ma problemów dla ludzi wierzących. Są jakieś górki, niewielkie górki, które Bóg pozwala nam zniwelować do zera, bo z Bogiem możemy wszystko. Nie ma góry, której nie przejdziemy. Nie ma rzeki, której nie przepłyniemy. Bóg nam daje ponadnaturalną inteligencję, możliwość korzystania z własnego umysłu, ale kierując się tym, co jest napisane w Biblii, to On jest drogowskazem. Nasz Jezus Chrystus. O nim mówi cała Biblia i Stary, i Nowy Testament. Całe tysiąclecia Bóg przygotowywał nas po to, abyśmy czekali na Jego przyjście. A kiedy już Jezus przyszedł, zostaliśmy zbawieni raz na zawsze. Nie trzeba chodzić co miesiąc do kościoła i się spowiadać ze swoich grzechów. Bo Jezus umarł za każdy grzech. Ten, który był, jest i który będzie. I to musicie sobie, kochani, uświadomić. Zacznijcie żyć w wolności. Nic nie musicie. Nie musicie dreptać na pielgrzymki nie wiadomo ile kilometrów, bo to wam nic kompletnie nie da. Człowiek weźmie kawałek drewna, wyrzeźbi jakąś figurkę i powie, to jest Jezus, a całe masy ludzi będą klękały przed tym. Czy to jest zdrowe? To jest chore myślenie. Czy ktoś namaluje jakąś kobietę i powie, to jest Matka Boska, a ludzie będą przed tym klękać. Bóg nas przestrzegał przed tym w drugim przykazaniu, które mówi, aby nie oddawać chwały niczemu, co zrobione ludzką ręką, co jest na ziemi, co jest w powietrzu i w wodzie. Ale niestety przez Kościół rzymskokatolicki to przykazanie zostało wymazane, jak wiele innych. Wiele innych zostało zmienionych, wiele innych zostało dodanych. Tak niestety funkcjonujemy. Jedna wielka ściema, jeden wielki kit. Czy my tu potępiamy ludzi, którzy należą do Kościoła rzymskokatolickiego? Nie. Bo wśród nich są ludzie prawdziwie wierzący. My potępiamy tych, którzy głoszą tam, będąc na stanowiskach jakichś, jako pasterze, jako księża, jako biskupi, jako kardynałowie, w końcu jako papież. Nie macie prawa, ja mówię teraz to publicznie, tak mówić i głosić ludziom nieprawdy. Nie macie prawa ich oszukiwać. Powiedzcie ludziom prawdę, że są zbawieni, a każdy, kto uwierzy w Chrystusa, nie pójdzie na sąd. To powiedzcie ludziom, że wszystko mogą z Chrystusem. Że nie muszą dawać na tacy, żeby się wykupić. Co to w ogóle jest? Skarbonka na Golgocie była? Nie! Był Chrystus, Jego krew, Jego pot, Jego miłość do nas, Jego miłosierdzie. I to samo jest w naszych sercach dla was. Po to tu stoimy, po to głosimy, abyście pokochali tego samego Chrystusa, Chrystusa zwycięzcę, Chrystusa miłosiernego, który da wam nowe życie tutaj na ziemi i życie wieczne. Amen. No nie,